Nie czytałem. Powodzenia. Yy, dobra. Co, czy odblokuj, aby zdobyć wygraną, dobra. A info, nie wiem. I o kur... Trzy dychy. O kurde. Ja pierdzielę. Tu będzie za dychę znając życie. O, plus jeden. Mnożnik razy dwa. No i dycha. Znając życie. Albo piętnaście. Plus jeden. No i dycha, czyli trzy dodatkowe dyszki. Czyli z pięciu złotych zrobiłem prawie sześćdziesiąt. A to jeszcze nie koniec, bo tu jeszcze ten. Bo tu jeszcze nie otworzyliśmy wszystkiego. Kolejne trzydzieści. Kolejne dziesięć. O kurde, stuwa. Stuwa, widzowie. Można było wygrać sto złotych. Dobra, to tyle. Cześć.